Pozostajemy dalej w strefie kosmosu. Chciałem Państwu powiedzieć, nie wiem, czy Państwo się kiedykolwiek zastanawiali, co to jest cykl Sarosa. To ja krótko opiszę. Jest to okres czasu potrzebny do tego, żeby zdefiniować, określić, przewidzieć kolejne zaćmienia Słońca i Księżyca. Jest to okres czasu, który pozwala właśnie określić, za ile mniej więcej um, Słońce, Ziemia i Księżyc znajdą się w tym, w tym samym położeniu. I cztery takie cykle, nazywane exeligmos. O, coś tutaj nie działa. Tak, zajmują sześćdziesiąt pięć lat, mniej więcej. sześćdziesiąt pięć lat również minęło od dosyć istotnych wydarzeń, które zmieniły troszeczkę nasze postrzeganie technologiczne. Mam tutaj na myśli pierwszy lot braci Wright, udany lot i lądowanie człowieka na Księżycu. Dokładnie sześćdziesiąt pięć lat, tylko sześćdziesiąt pięć lat minęło od tych dwóch a jakże podobnych, a różnych wydarzeń. sześćdziesiąt pięć lat również minęło od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Urzędzie Patentowym w Niemczech został zgłoszony wniosek o patent na znak towarowy, jakim był Simatic. sześćdziesiąt pięć lat później na konferencji Hannover Messe został zaprezentowany po raz pierwszy sterownik wirtualny jako aplikacja edge'owa. No i tak naprawdę pytanie dlaczego, po co i dla kogo. Czy to jest jakiś nowy trend? Czy potrzebujemy to zastosować? Czy to jest coś, co zastąpi sprzęt fizyczny? To nie jest takie proste. Nie jest, odpowiedź na to pytanie nie jest taka prosta, z tego względu, że dążymy pewnie do takiej sytuacji, natomiast pewnie chwilkę jeszcze to potrwa. W tej chwili jesteśmy przyzwyczajeni do systemów opartych na sterownikach fizycznych, do których jesteśmy już przyzwyczajeni, do, do których mamy zaufanie. Natomiast w wielu sytuacjach dzisiaj też stosujemy w wielu aplikacjach rozwiązania już oparte w jakiś tam sposób o rozwiązania software'owe. W tej chwili wirtualny sterownik Powiem szczerze, że też w wielu przypadkach, nawet na LinkedInie, pojawiają się doniesienia, że tych sterowników wirtualnych naprawdę dużo powstaje, dużo osób zaczyna to reklamować. Jest to przerzucenie w jakiś tam sposób takiej produkcji w tą strefę software'ową. Wydaje mi się, że to dąży troszeczkę do tego, żeby produkcja była po prostu autonomiczna i zarządzana centralnie z jednego, z jednego miejsca. Biorąc pod uwagę możliwości, jakie daje nam aplikacja wirtualnego sterownika, korzysta ona z zalet zarówno hardware'owego rozwiązania, jak i z zaawansowanych funkcji, które znamy z rozwiązań I T. To jest takie połączenie jednego i drugiego samych plusów. Aplikacja Edge, wirtualnego sterownika pracuje na platformie Edge'owej. W tym przypadku e, mamy pokazane, w jaki sposób pracuje na urządzeniu fizycznym, na komputerze I P C. E, oczywiście ma możliwość wymiany danych z aplikacjami, które są zainstalowane również na tej e, platformie, mm, chociażby do, do wizualizacji, e, czy, czy jakichś innych aplikacji, które, które na tej platformie mamy zainstalowane. Mamy również możliwość zainstalowania wirtualnego sterownika na urządzeniu wirtualnym. Nie musi być to fizyczny sprzęt, czyli możemy to chociażby na komputerach serwerowych, w serwerowniach gdzieś zainstalować jako w środowisku wirtualnym. Przykład produkcji, gdzie możemy zastosować bezpośrednio w celce. Mamy możliwość zredukowania pewnych urządzeń, które pracują bezpośrednio przy liniach. Tutaj mamy najmniejsze opóźnienia. Dużą korzyścią jest to również to, że na jednym urządzeniu mamy zainstalowany i sterownik, i inne aplikacje, które wykorzystują dane po prostu ze sterownika. Możemy przerzucić również te sterowniki, wyciągnąć z celki, zainstalować je na poziomie agregacji danych, gdzie oszczędzamy po prostu miejsce, jak i sprzęt, pozbywamy się bezpośrednio fizycznych urządzeń z linii i przerzucamy je na poziom wyżej. Tutaj oczywiście należy, trzeba, trzeba się liczyć z większymi opóźnieniami, jeżeli chodzi o komunikację, ale To jest wszystko oczywiście dostosowane do konkretnych aplikacji. Mamy również możliwość przerzucenia tego jeszcze wyżej, korzystając e, chociażby z datacentrów e, naszego zakładu, e, gdzie w jednym centralnym miejscu mamy zainstalowane wszystkie e, instancje wirtualnego sterownika, mm, zarządzane, po, mogą być zarządzane po prostu przez, przez jedną osobę. Em, największa mm, elastyczność takiego rozwiązania, em, największa możliwość e, zarządzania po prostu zasobami, e, którymi dysponuje chociażby nasz serwer. Taką główną, e, głównym naszym e, przykładem zastosowania e, wirtualnych sterowników e, jest Audi. Fabryka Böllingerhofe. E, Gdyby ktoś potrzebował dodatkowych informacji, pod tym kodem Q R można zeskanować sobie z naszej e, strony dokładny opis mm, tego przypadku. E, Audi zastosowało, mm, stworzyło własną chmurę, e, w której mm, przerzuciło wszystkie e, swoje sterowniki właśnie na e, sterowniki wirtualne. Pozbyli się mm, setek albo tysięcy e, fizycznych urządzeń z linii. E, Były to między innymi komputery I P C, e, panele H M I i e, fizyczne sterowniki. Pozostały oczywiście tylko wejścia I O. No coś musimy, w jakiś sposób musimy zbierać informacje z czujników. Wszystko zostało scentralizowane w jednym, e, w jednej chmurze. Mm, e, Chmura, żeby się nie pomylić, nazywa się Edge Cloud for e, Production. E, Dzięki temu rozwiązaniu e, byli w stanie po prostu zaoszczędzić e, spore pieniądze, em, mając możliwość zarządzania po prostu mm, całością e, produkcji z, z jednego, z jednego miejsca. Jest to rozwiązanie mocno elastyczne, które pozwala im w dynamiczny sposób zwiększać e, zapotrzebowanie e, sprzętowe. Uniezależnili się też od sprzętu, e, k- którym do tej pory e, dysponowali na halach. E, Cała produkcja została przerzucona. e, e, To są Audi G-trony i R osiem są produkowane w całości e, właśnie na naszych wirtualnych sterownikach. I teraz jak to dokładnie wyglądało?
Wszystkie panele H M I oraz sterowniki zostały wyrzucone z hali produkcyjnej i Audi poszło nawet o krok dalej, z tego względu, że stworzyli własną chmurę i wszystko działa w jednym centralnym miejscu. Oszczędności, znaczy może tak, wyzwanie przede wszystkim, które stanowi tutaj cały problem, jest takie, że musimy spełniać oczywiście pewne wymagania co do bezpieczeństwa. Audi stosuje nasze sterowniki wirtualne z funkcjonalnością safety. Jest to pierwszy na świecie taki sterownik, który posiada certyfikację T U V, spełnia wszystkie wymagania odnośnie S I L trzy. Także mamy kwestię zabezpieczenia takiego cyberbezpieczeństwa spełnione. Oczywiście były pewne problemy, może tak, czy, czy jakieś sytuacje, gdzie musieli przemyśleć swoją strategię, podejście do całej tej infrastruktury, przede wszystkim sieciowej. Natomiast tak jak mówię, tam w opisach na stronie będzie dokładnie pokazane, w jaki sposób sobie, sobie z tym poradzili. Natomiast dodatkową informacją jeszcze jest taką, że sterowniki, które kontrolują całą halą produkcyjną Bellingerhofe, są oddalone od samej hali o osiem kilometrów. Także wydaje mi się, że jest to też taka informacja zaskakująca, przynajmniej mnie zaskoczyła, że sterowniki mogą zostać wyciągnięte w całości poza halę produkcyjną. Z tego co wiem, Audi planuje kolejne rozszerzenia, kolejne fabryki w ten sposób również podłączyć, żeby sterowniki na, z kolejnych hal były również w jednym miejscu centralnie zlokalizowane. Jakie korzyści? Elastyczność i skalowalność rozwiązania. W łatwy sposób Audi jest w stanie zarządzać swoimi, swoimi sterownikami, swoimi hostami, na których jest to wszystko zainstalowane. W dynamiczny sposób są w stanie rozszerzać moc obliczeniową potrzebną tym, tym sterownikom. Efektywność kosztowa, eliminacja bezpośrednich kosztów związanych z zakupem, serwisem czy konserwacją tych sterowników. Integracja z infrastrukturą I T. Sterowniki te są w pełni kompatybilne z oprogramowaniem T I A Portal, więc wszystkie projekty, które do tej pory były wykorzystywane, mogą być w łatwy sposób zaimplementowane na nowe rozwiązanie. I zwiększenie dostępności, niezawodności. Mamy możliwość właśnie zarządzania sterownikami w taki sposób, w jaki w tej chwili zarządzamy całą infrastrukturą I T. Większa dyspozycyjność, łatwość po prostu zarządzania tymi zasobami. Z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam również na mini targi, gdyby trzeba było coś jeszcze dodatkowo opowiedzieć o tej historii, to chętnie udzielę odpowiedzi. Zapraszam również na, do, do kontaktu ze mną. Dziękuję bardzo.